W nocy 15 października 1977 roku Christine Eight i Helen Scott opuściły pub jako jedne z ostatnich klientów. Był to ich ostatni przystanek tej nocy. Obie siedemnastolatki postanowiły nieco się rozerwać i odwiedzić kilka lokali w Edynburgu. Pub na Starym Mieście wydawał się być idealnym miejscem na zakończenie sobotnich wojaży. Obie siedemnastolatki w dobrych humorach ruszyły w stronę przystanku autobusowego. Jednak nigdy tam nie dotarły. Następnego dnia nagie ciało Christine odnaleźli przypadkowi przechodnie w Gosford Bay. Zwłoki Helen odnaleziono chwilę później, 10 kilometrów dalej. Nagie ciało drugiej siedemnastolatki leżało porzucone przy drodze w pobliżu pola kukurydzy. Obie dziewczyny były zakneblowane, pobite, związane, wykorzystane i uduszone. Wyglądało na to, że sprawca nawet nie próbował ukrywać zwłok. Sprawa wstrząsnęła lokalną społecznością, a policja pracowała pod ogromną presją. Ludzie bali się o siebie i swoich bliskich i żądali szybkiego zatrzymania sprawcy. Specjalna grupa śledczych przystąpiła do działania. Wytypowano 500 podejrzanych i przesłuchano blisko 13 tysięcy świadków, ale wszystko na nic. Nie było najmniejszego śladu, który mógłby przybliżyć śledczych do wyjaśnienia tej sprawy. Szkockie media codziennie pisały o brutalnym sprawcy, który wciąż jest na wolności i w każdej chwili ponownie może zaatakować. Jeszcze większa krytyka spadła na policję, gdy media jako pierwsze opublikowały fotografię z pubu. Na niej obie zamordowane koleżanki siedziały w towarzystwie dwóch mężczyzn. To oni byli teraz głównymi podejrzanymi w sprawie o morderstwo, ale pomimo wysiłków nie udało się ustalić ich tożsamości. Wszystko zaczęło układać się w jedną spójną całość, gdy na jaw wyszedł fakt, że każda z dziewczyn miała związane ręce przy użyciu innego stylu węzłów. Jednak na tym ustalenia policji się zakończyły. 1 maja 1987 roku śledztwo zostało umorzone.
Witajcie moi drodzy w kolejnym odcinku na kanale Kryminalnym. Ja mam na imię Łukasz i zapraszam Was na mój kolejny podcast. Zanim przejdę dalej, chciałbym przypomnieć Wam i serdecznie polecić usługę YouTube Premium. Dzięki niej możecie oglądać filmy bez reklam, pobierać ulubione treści i słuchać na przykład muzyki albo moich podcastów w tle. Już dziś możecie przekonać się o zaletach YouTube z usługą Premium. Wypróbujcie ją bezpłatnie przez 30 dni, po których możecie zrezygnować bez żadnych konsekwencji. Dobrze wiecie, że nie polecałbym wam czegoś, czego sam nie sprawdziłem i czego nie jestem pewien. YouTube z usługą Premium polecam z całego serca. Sprawdźcie zresztą sami. Sprawa zabójstwa dwóch siedemnastolatek trafiła do policyjnego archiwum szkockiej policji. Dopiero po 20 latach, w 1997 roku, postanowiono przyjrzeć się jej po raz kolejny. Stało się to głównie za sprawą postępów w kryminalistyce. Śledczy mieli cały wachlarz śladów genetycznych ujawnionych przy zwłokach, ale w 1977 roku na nic im się to zdało. Teraz, dwie dekady później, można było wyizolować profile DNA. Na tej podstawie ustalono, że jest to ślad należący do mężczyzny. Rozpoczęły się żmudne czynności. Należało dotrzeć do wszystkich 500 mężczyzn wytypowanych 20 lat wcześniej i porównać ich kod genetyczny z tym ujawnionym na miejscu zbrodni. Jednak po kilku miesiącach sprawa znów utknęła w martwym punkcie. Żaden z tych mężczyzn nie był sprawcą. Akta znów trafiły do archiwum. 8 października 2003 roku kanał BBC Crime wyemitował odcinek poświęcony tej sprawie. Chwilę po emisji na policję zadzwonił mężczyzna. Twierdził, że w noc morderstwa spacerował w pobliżu zatoki Gosford. Wówczas zobaczył podejrzany samochód. Była to fabryczna furgonetka, która jechała dość nietypowo. Kierowca raz przyspieszał, za chwilę zwalniał i zjeżdżał z wytyczonej ścieżki. Była to jedna ze 130 informacji, jakie tej nocy otrzymali policjanci. Ludzie zgłaszali się z kolejnymi rewelacjami, twierdząc, że wcześniej te informacje nie wydawały im się istotne. W gruncie rzeczy ludzie nie byli poinformowani o szczegółach zbrodni z 1977 roku i niektórzy nie łączyli tego, co widzieli, z zabójstwem dwóch młodych kobiet. Dopiero po reportażu połączyli fakty. 15 października 2003 roku śledczy postanowili zrobić kolejny krok. Wszystkie materiały dowodowe wysłano do siedziby służb nauk sądowych z prośbą o zidentyfikowanie osób na podstawie DNA. Już wtedy krajowa baza danych profili DNA w Szkocji była bardzo obszerna.
Szybko ustalono, że zabezpieczone na zwłokach ślady częściowo pasują do kilkunastu osób. To oznacza, że te kilkanaście osób w jakimś stopniu są spokrewnione ze sprawcą. Kolejne analizy i praca operacyjna zacieśniały krąg podejrzanych. Aż 25 listopada 2004 roku funkcjonariusze aresztowali mieszkańca Edynburga. Był nim Angus Robertson Sinclair. Mężczyzna został oskarżony o zabójstwo dwóch nastolatek i trafił do aresztu. Przez cały czas milczał, nie odpowiadając na pytania policji oraz sądu. Śledczy uznali, że ich materiał dowodowy jest na tyle obszerny, że można postawić przed sądem jednego z oskarżonych. 27 sierpnia 2007 roku ruszył proces. Angus Sinclair został oskarżony o to, że w nocy z 15 na 16 października 1977 roku wspólnie ze swoim szwagrem Gordonem Hamiltonem uprowadzili dwie siedemnastolatki, które poznali w pubie. Następnie obie zakneblowali ich własną bielizną, a następnie skrępowali ręce. Obie kobiety rozebrali i kilkukrotnie na zmianę wykorzystali. Po wszystkim udusili, a ciał pozbyli się w różnych miejscach. Na szyjach ofiar sprawcy zostawili ich własne podwiązki. Największą obawą śledczych, jak się później okazało słuszną, był fakt, że Hamilton już nie żył. Zatem jego wersji nikt nie mógł poznać. Sinclair doskonale o tym wiedział i zaprzeczał, aby miał cokolwiek wspólnego z zabójstwem. Przyznał, że faktycznie współżył z obiema nastolatkami, ale stało się to za ich zgodą. Gdy się z nimi rozstawał, obie były zadowolone i co ważniejsze, obie żyły. Oskarżony stwierdził, że sprawcą zabójstwa mógł być jego szwagier, gdyż to on został z dziewczynami, gdy on poszedł do domu. Cały proces był poszlakowy. Śledczy nie dysponowali samochodem, w którym miało dojść do zabójstwa, bo ten został zezłomowany zaraz po zbrodni. Dowody zabezpieczone na ciałach ofiar łatwo można było podważyć, co zresztą wyjaśnił podejrzany. Do tego nie było żadnych naocznych świadków tamtych wydarzeń. I wtedy do akcji wkroczył obrońca Sinclaira. Jego popis na sali sądowej przeszedł do historii. 7 września 2007 roku adwokat podejrzanego wstał i poprosił o możliwość złożenia wniosku. Zażądał ukarania prokuratora prowadzącego śledztwo za zniesławienie jego klienta. Wszystkie zarzuty uznał za nieprawdopodobną brednię i szukanie kozła ofiarnego. Według niego była to sprawa polityczna, a ogłoszenie sukcesu przyczyniłoby się do wzrostu poparcia dla lokalnej władzy. Adwokat, idąc za ciosem, poprosił sąd, aby przedstawiono choć jeden dowód na to, że Sinclair współżył z zamordowanymi kobietami bez ich zgody.
Na to dowodów nie było. Nie było też dowodów na to, że podejrzany stosował siłę lub przetrzymywał 17-latki bez ich zgody. Sędzia, słuchając tych słów, zdał sobie sprawę, że oskarżenie nie dysponuje niczym, co mogłoby działać na niekorzyść Sinclaira. Decyzja zatem mogła być tylko jedna. 10 września 2007 roku oficjalnie Angus Sinclair został uznany za niewinnego. Jak pewnie zauważyliście, nie wspomniałem nic na temat zatrzymania podejrzewanego. Nie wspomniałem, ponieważ nie było potrzeby zatrzymywania go. Angus Sinclair odbywał kolejną karę pozbawienia wolności. W przeszłości był skazany za zabójstwo kilkuletniej dziewczynki, za co otrzymał wyrok 6 lat więzienia. Wyrok odsiedział i wyszedł na wolność. To wydarzyło się w roku 1961. W 1982 roku przyznał się do tego, że napadł i wykorzystał 11 chłopców. Za ten czyn usłyszał wyrok dożywotniego pozbawienia wolności. W 2001 roku usłyszał kolejny wyrok. Tym razem chodziło o sprawę 17-letniej Mary Gallasch. Do tej zbrodni doszło w 1978 roku. W listopadzie Sinclair zaciągnął w krzaki 17-latkę i ją wykorzystał. Na koniec poderżnął jej gardło, a na szyi zawiązał jej własną podwiązkę. Do tej zbrodni również się nie przyznawał. Jednak w 2001 roku prokurator udowodnił bezsprzecznie jego winę. Zabezpieczone ślady DNA pasowały do oskarżonego i nie było żadnych wątpliwości, że to on jest jedynym sprawcą tego okrutnego przestępstwa. Po wyroku z 2007 roku opinia publiczna dosadnie wyraziła swoje niezadowolenie. Media szeroko komentowały wynik śledztwa, a społeczeństwo zarzuciło policji brak zaangażowania. Sprawa zrobiła się na tyle poważna, że minister sprawiedliwości, który w Szkocji nosi tytuł Lord Sprawiedliwości Generalnej, tłumaczył swoją decyzję w parlamencie. Wtedy też rozgorzała dyskusja, czy wyrok w tak poważnej sprawie jako morderstwo powinien wydawać tylko jeden sędzia. Już wtedy sprawą żył cały naród, ale nikt nie przypuszczał, że przejdzie ona do historii szkockiego sądownictwa. Przez kolejne miesiące minister sprawiedliwości i najwięksi znawcy prawa w Szkocji opracowywali nowe przepisy karne. Do tej pory decyzja sędziego była najważniejsza i bezsporna. Społeczeństwo żądało, aby w kodeksie znalazł się zapis o możliwości odwołań od wyroków. 22 marca 2011 roku opublikowano nowe prawo w Szkocji. Parlament przegłosował ustawę o podwójnym karaniu. Ustawa ta zawiera konkretne przepisy, w których osoby skazane lub uniewinnione przed sądem mogły być ścigane po raz kolejny za to samo przestępstwo.
14 marca 2014 roku na mocy nowego prawa prokurator wniósł o ponowne przeprowadzenie śledztwa w sprawie morderstwa Christine Eadie oraz Helen Scott. Skład trzech sędziów przez 8 dni analizował dokumenty przedłożone przez prokuratora. W końcu zapadła decyzja. 15 kwietnia 2014 roku ruszył ponowny proces, w którym na ławie oskarżonych usiadł Angus Sinclair. 14 listopada 2014 roku sąd uznał go winnym podwójnego morderstwa z 15 października 1977 roku. Sędzia skazał go na karę minimum 37 lat więzienia. Ten wyrok oznaczał, że sprawca musi spędzić w więzieniu minimum tyle samo lat, ile unikał odpowiedzialności. Oznaczał też, że sąd w każdej chwili mógł przedłużyć karę więzienia, gdyby zachodziła obawa, że sprawca stanowi zagrożenie dla społeczeństwa. Sąd uznał, że Sinclair może wyjść na warunkowe zwolnienie z więzienia w wieku 106 lat. No dobrze, a jak doszło do tego, że sprawca wpadł po 37 latach? Co takiego zmieniło się tym razem, że prokurator odniósł sukces? Przecież Sinclair już raz został uniewinniony za podwójne morderstwo z 1977 roku. Pierwszym zadaniem specjalnej grupy śledczych było przeprowadzenie analizy wszystkich niewyjaśnionych zabójstw w Szkocji od 1968 roku aż do aresztowania Sinclaira. Szybko natrafiono na akta niewyjaśnionych zbrodni, kiedy ofiarą była młoda kobieta, a jej ciało zostało porzucone przy drodze lub w miejscu publicznym. Każda z nich zginęła po tym, gdy wyszła do baru lub na dyskotekę. Każda z nich została uduszona. 6 spośród tych spraw było niemalże identycznych. Pasowały w wielu punktach do działań Sinclaira oraz Hamiltona. Pasowały okoliczności, a także wiązania, jakich sprawcy używali do krępowania ofiar. To nie mógł być przypadek. Modus operandi wskazywał na konkretny wzór, podpis seryjnego mordercy, który się nie zmienia. Ale to wciąż było za mało, aby oskarżyć Sinclaira o te zbrodnie. Przytomnością umysłu wykazali się naukowcy z Uniwersytetu w Edynburgu. W nadziei, że w przyszłości możliwe będą badania, które na podstawie DNA pozwolą wytypować sprawcę przestępstwa, zachowali wszystkie próbki zabezpieczone na miejscach niewyjaśnionych zabójstw. Pojawienie się więc nowych dowodów całkowicie zmieniło bieg śledztwa. Naukowcy z laboratorium dysponowali nowymi technikami.
Jedną z nich była analiza materiałów dowodowych pod kątem ujawnienia materiału genetycznego, który mógł się na nich znajdować. Mówiąc wprost, naukowcy postanowili sprawdzić, czy ślady DNA podejrzanego znajdują się na przykład na rzeczach, którymi skrępowano lub zakneblowano ofiary. Wykorzystana do tego metoda pozwalała naukowcom ubranym w specjalne okulary i przy użyciu światła LED ze specjalnym filtrem zobaczyć ślady, które kilka lat temu były niedostrzegane. Teraz ślina lub nasienie fluoryzuje w tym świetle. Na tej podstawie udowodniono, że na podwiązkach, które znajdowały się na szyjach ofiar, było nasienie Sinclaira. Oskarżony nie przyznawał się do tej zbrodni. Powtarzał to samo, co mówił podczas pierwszego procesu. Ponadto podważał jakość zebranych dowodów, ale ława przysięgłych uznała go za winnego. Na podstawie tych samych badań potwierdzono, że Sinclair miał kontakty z 37-letnią Franceską Baker, która mieszkała kilkanaście metrów od jego domu i również została zamordowana w podobnych okolicznościach. Również 36-letnia Hinda McQuelly, 23-letnia Agnieszka Connelly i 20-letnia Anna Kenny. Przy każdej z nich zabezpieczono ślad genetyczny należący do Sinclaira, ale on twierdził, że do stosunków dochodziło za obopólną zgodą, a jako że nie było świadków tych zbrodni, nie można było zaprzeczyć słowom podejrzewanego. Co ciekawe, w sprawie z 1977 roku od początku był świadek, który mógł zapobiec kolejnym tragediom. To lokalny policjant, który tej nocy patrolował miasto. W pewnym momencie zauważył na chodniku dwie młode dziewczyny. Jedna z nich upadła, ale szybko się podniosła. Obok stał mężczyzna, który się wszystkiemu przyglądał. Policjant podszedł do 17-latki i zapytał, czy wszystko jest w porządku. Wtedy jedna z nich powiedziała, że zostały zaproszone na imprezę przez dwóch świeżo poznanych mężczyzn, ale są zbyt zmęczone, więc jadą do domu. Policjant wrócił do patrolowania miasta, ale po chwili zauważył znów te same dziewczyny, tym razem w towarzystwie dwóch mężczyzn. Jak się okazało, byli to Sinclair i Hamilton. Ten policjant wyjawił swoją tajemnicę po prawie 40 latach. I na tym kończymy dzisiejszy odcinek. Jak zawsze życzę Wam spokojnego i bezpiecznego tygodnia. Do usłyszenia.